Dlaczego Państwo zgłosili się na te studia?
Dlatego, że mam świadomość braków dotyczących praktyki filmowej.
Dlatego, że prowadzę koło filmowe, warsztaty filmowe i brakuje mi trochę wiedzy, umiejętności, szczególnie jeśli chodzi o posługiwanie się kamerą.
Poza tym chcę poszerzyć swoje kompetencje, bo nie chcę być tą, która wie najmniej wśród moich uczniów.
Żeby zaproponować uczniom coś, co nie będzie nudne, a myślę, że film jest taką dziedziną, to zdecydowałam się na te studia.
A to już mówiłam wszystkim, ja na nie czekam 25 lat, więc jak się trafiły, to dobrze.
Teraz w XXI wieku, że jest tak łatwy dostęp do technologii, że żeby zrobić film, wcale nie trzeba mieć jakichś nie wiadomo jakich pieniędzy, dostępu do sprzętu, taśmy filmowej.
Otóż w momencie, kiedy jesteśmy widzami, to czujemy, że jesteśmy jakby poza, ta rzeczywistość toczy się bez nas.
Rozmawiamy o pewnych sprawach ideologicznych, tak? Mówimy, jakie są dzieci, jacy są rodzice, kto kogo jak postrzega i tak dalej, i tak dalej. Jasne, tylko gdzie jest film? Gdzie w tym jest film?
Bo to światło jest tym malarzem, to światło jest tym czynnikiem, które wyciąga, pokazuje i powoduje, że koniec końców obraz się rejestruje na taśmie filmowej takiej czy innej. Od światła wszystko zależy. A to jak to światło ustawicie, zależy od Was.
Tak, dobrze?
Jest okej, dobrze się pisze.
Dobra.
Irmina, dobrze nagrałaś dźwięk. Wszystko jest dobrze sfilmowane, róbcie tak dalej.
No to znaczy
Tylko szybciej.